Okej, dzieciaki, teraz musicie mnie wszyscy słuchać. Zanim pójdziecie do Brygity, do pani Brygity, z jakąkolwiek sprawą, najpierw musicie przyjść do mnie.
Co? Ale dlaczego do ciebie?
Bo ja jestem najstarszy, największy i najpierw przyjdziecie do mnie.
Ale to nie może być, przecież nie jesteś wychowawcą, ani nauczycielem. Po co mamy iść do ciebie? To niesprawiedliwe.
Bo jestem największy.
Tak, dokładnie. Dlaczego niby mielibyśmy iść do ciebie? To w ogóle się nie trzyma kupy.
Słuchajcie, to nie ma się trzymać kupy. Ja jestem największy, najsilniejszy i w ogóle do mnie macie przychodzić zamiast do wychowawczyni. Chodźcie tutaj bliżej, chodźcie tutaj bliżej, chodźcie. Szybko. No więc, czy się rozumiemy? Jeśli ktoś nie będzie mnie słuchał albo nie przyjdzie do mnie pierwszy przed panią Brygitą, to dostanie po głowie. Mhm, pamiętajcie.
Co? To jest podłe. Dlaczego tak robisz?
A, dzieciaki, co się tutaj dzieje? Nic, nic, pani Brygita, tutaj właśnie rozmawialiśmy z dzieciakami, co dzisiaj będziemy robić jeszcze przed popołudniową drzemką. Wydaje mi się, że już jest czas na tą drzemkę, także proszę bardzo wszystkie dzieciaki do pokoju z materacami. O nie, nie, ja w ogóle nie jestem zmęczony, a ja będę musiał iść chyba do toalety i chciałem jeszcze zobaczyć wszystkie zabawki, jakie tutaj mamy, zanim jeszcze pójdę się położyć. Ja nie potrzebuję. To bardzo dziwne. Dlaczego on zawsze się tak zachowuje? Zupełnie inaczej niż reszta dzieciaków. Ach, okej. No to w takim razie będę szybko teraz przejdę się po przedszkolu i zobaczę, gdzie są zabawki, które można byłoby jeszcze zawędzić, żeby włożyć Sarze i mi do plecaka i żeby je też wywalono z tego głupiego przedszkola. Tak, tak, dokładnie tak jak małego Juliana. Mhm.
A gdzie jest Brygita? Gdzie jest pani Brygita?
Brygita? Nie ma jej. Już, kładźcie się. Wszyscy kładźcie do spania.
Brygita, Brygita, proszę pani.
Halo? Czy ktoś mnie wołał? Pójdę zobaczyć, co się tam dzieje u tych dzieciaków. Miałam nadzieję, że w sumie duży Julian położy wszystkie dzieciaki do spania.
O, matko, ten duży Julian jest taki nieznośny. To przez niego wywalili Juliana, już tak za nim tęsknię. Przecież mały Julian nie był w stanie niczego ukraść. To takie niesprawiedliwe. <laughs> Nawet nie jestem zmęczona, a ty? Ja też, nie mogę spać przez to wszystko.
Ej, wy, bzdury, przestańcie gadać. Już. Spać. Pani Brygita powiedziała, że macie spać. Ja idę się zająć sprzątaniem zabawek. Ha, ha, ha. A właściwie bawić się nimi. Cicho.
O nie, on jest taki straszny. Nie mogę już go znieść. <laughs>
Cicho, cicho tam.
No, nic nie mówimy.
Okej, no to teraz muszę iść zobaczyć, jakie są zabawki, żeby można było je zwędzić i dać, wsadzić do plecaka tym małym dziewuchom.
Ej, Julian, Julian!
O, mama, mama, to ty.
Hej! I co? Czy możemy już zrealizować nasz plan?
Tak, mamo, wszystkie dzieciaki śpią, ale musimy być na maksa cicho, żeby pani Brygita nas nie zauważyła. A gdzie ona jest? No, dobre pytanie. O, A, dzień dobry, dzień dobry. O, co się tutaj dzieje? Widzę, że pani przyszła odwiedzić swojego syna?
Tak, tak, chciałam zobaczyć w sumie całe przedszkole, jak to wygląda, zabawki i w ogóle wszystkie pomieszczenia.
Tak, proszę pani, pani Brygito, mama chciała zobaczyć, gdzie będę się teraz bawił i uczył. Chciała zobaczyć całe przedszkole. Ale, aha, rozumiem, ale pani była już w przedszkolu. Proszę być cicho w takim razie, bo dzieci śpią. To takie dziwne, dlaczego mieliby oglądać całe przedszkole ponownie? Przecież już tu byli. Coś tutaj śmierdzi. Tak, mamo, tutaj są wszystkie zabawki i tutaj się bawimy normalnie.
Tak, tak, widzę. To co, to co? To może teraz zaczniemy, już. Nie ma czasu do stracenia.
Cicho, cicho, mamo, bo pani Brygita jest w kuchni, nie może nas usłyszeć. To ja wezmę tą zabawkę, a ty weź piłkę, okej? O, tutaj to są plecaki Mi i Sary. Tutaj możemy wsadzić te zabawki, ale szybko, szybko.
Okej, okej, już, już. Już staram się to wsadzić. Poczekaj, syneczku, cichutko, cichutko.
O, co tu się stało ze wszystkimi zabawkami? Gdzie jest piłka? Gdzie zabawki? Były te pluszaki? Co? O, co tu się dzieje? Co robi Julian ze swoją mamą? Co wy tutaj robicie? Dlaczego trzymacie te zabawki? Czy chcieliście je ukraść? Dlaczego próbujecie wsadzić do plecaków dziewczynek? Nie, nie, zupełnie nie chcieliśmy. Tutaj po prostu staliśmy sobie, pokazywałem mamie nadal, jak się bawimy.
Tak, dokładnie to robił mój syn.
A nie, nie, zupełnie nie chcieliśmy ich ukraść, pani Brygito, tak jak za pierwszym razem.
Cicho, Julian!
O matko, czyli to ty, Julianie, wrobiłeś małego Juliana w kradzież. Słyszałaś to? Słyszałaś? Mija, chodź szybko, idziemy słuchać, zobaczymy, co tam się dzieje.
Proszę pani, to mój syn. Mój syn jest grzecznym chłopakiem. Nigdy nie ukradł żadnej rzeczy.
Właśnie powiedział, że tak jak za pierwszym razem, czyli wygadał się, że ta kradzież była uknuta, czyli wrobił małego Juliana. Nie, nie, zupełnie nie to chciałem powiedzieć, pomyliłem się, to nie to miałem na myśli, to nie ja to zrobiłem.
Duży Julianie, czyli naprawdę to ty sprawiłeś, że wyrzucono małego Juliana z przedszkola.
Proszę pani, mój syn nigdy niczego nie ukradł. Zdecydowanie to nie on. Musiał się przejęzyczyć. Nigdy nie widziałam, żeby ukradł jakąś zabawkę albo cokolwiek.
Tak, tak, mama ma rację, mama ma rację. Bardzo mi przykro, naprawdę. To, co widziałam, wyglądało mi na kradzież i na wsadzanie zabawek do czyichś plecaków, czyli jednocześnie jest to równoważne z kradzieżą. Przez to mały Julian musiał zostać w domu i nie mógł przychodzić do przedszkola. Został z niego oddelegowany. Tak nie może być, bardzo mi przykro. Co tutaj się dzieje? Co tu się dzieje z naszymi plecakami? To jest mój plecak. Julian, zostaw nasze plecaki. Ej, wynocha mi stąd. Wynocha mi stąd.
Nie, nie, nie możesz nam wsadzać nic do plecaków.
Pani Brygito, nic nie chciałem zrobić tutaj złego, proszę mi uwierzyć. Plecaki, myślałem, że jeden z nich jest mój i po prostu chciałem coś wyciągnąć, a miałem akurat zabawkę w ręku i zupełnie nie chodziło o kradzież.
Pani Brygito, to on wrobił małego Juliana, teraz już ma pani dowód.
Cicho, cicho, głupie dziewczyny. Odwalcie się, idźcie stąd, już, spać.
Zostaw nas, zostaw nas.
Ale mnie wkurzacie. Proszę cię, Julianie, zostaw mnie dziewczynki. To są zresztą dziewczyny, nie można bić dziewczynek. Bardzo proszę.
Chodź, chodź, mały Julianie, chodź, Julianku, chodź, mój kochany, idziemy stąd.
Nie, ja muszę dorwać te małe dziewuchy.
O, wie pani co? Naprawdę, zabieram mojego syna.
Bardzo proszę w takim razie. Żadna kradzież w tym przedszkolu nie będzie tolerowana.
Bardzo mnie pani denerwuje.
Proszę pani, proszę stąd wyjść, albo zadzwonię za policję. Proszę zabierać swojego syna i wynocha mi z tego przedszkola.
Okej, chodź, kochany. Chodź, Julianku. To jest najgłupsze miejsce na świecie. Idziemy stąd.
Mamo, mam już coś innego w głowie, mamo. Także możemy iść faktycznie. Na pewno jeszcze się odwdzięczę za to. O, matko, straszne rzeczy, dziewczynki. Ach, bardzo mi przykro, że nie wierzyłyśmy, że nie wierzyłam wam, że to nie Julian ukradł te zabawki. Tak, tak, naprawdę to nie Julian. Zadzwonię chyba do rodziców Julianka. Halo, halo, Klaudia Wróblewska? Dzień dobry, tutaj przedszkole Słoneczko. Chciałabym zaprosić Juliana z powrotem do przedszkola, bo okazało się, że to nie on ukradł zabawki. Julian, Julian!
Julian, ja bym chciała ci pomalować. Czy mogła?
Nie, nie chcę mieć żadnej szminki na buzi, ani żadnego make-upu. Odczep się. Nie chcę się bawić w takie głupie zabawy. Julian! Tak, mamo? Julian!
Hej, mamo! Cześć, Julianko, mam dla ciebie niespodziankę. Niespodziankę? Proszę cię, weź mnie stąd. Emma chce mnie wymalować. Mam dla ciebie naprawdę super niespodziankę. Zbieraj się i wracamy do przedszkola. Dzwoniła Brygita. Do przedszkola? Naprawdę? Mogę wrócić do przedszkola? Jej, ale super! Mogę wrócić do przedszkola, nie mogę w to uwierzyć, nie muszę już bawić się ze mną.
Nie musisz?
Tak, wracam do przedszkola, ale super!
Nie, Julian. W sumie się cieszę, że wracasz do przedszkola, ale kogo mogę pomalować?
Tatę, tatę pomaluj.
Okej.
A, pani Brygito, pani Brygito, dzień dobry, ale się cieszę, że mogę wrócić do przedszkola. Czy mogę? <laughs> Tak, oczywiście, że możesz, Julianku. Jej, ale super! Dziękuję, pani Brygito. Możesz. Okazało się, że wszystko się rozwiązało na twoją korzyść. Duży Julian został przyłapany na kolejnej kradzieży, no i tak naprawdę wszystko się wyjaśniło. Sara i Mija za tobą naprawdę mocno tęsknią. I inne dzieciaki też. Ale super, no to co, to mogę wrócić? Nie mogę się doczekać. Bardzo się cieszę w takim razie, ale proszę cię, spokojnie, spokojnie przywitaj się z resztą dzieci i może zrobimy małą niespodziankę, co? Ja cię zapowiem, a potem wskoczysz do sali. Bardzo panią przepraszam, pani Wróblewska. Bardzo mi przykro, że tak wyszło. Naprawdę, bardzo mi przykro. A, dobrze. Nie ma sprawy. Z Julianem to zawsze nigdy nie wiadomo, także cieszę się, że wszystko się wyjaśniło i że mógł wrócić do przedszkola. Jest, Jezu, znowu jestem w przedszkolu, ale super. Dobra, mamo, to cześć, ja idę już do przedszkola i nie wracaj. Znaczy, możesz wrócić, ale później, dużo później. To do zobaczenia. Hej! Okej, no to co? To zróbmy małą niespodziankę może reszcie dzieci. Ja cię zapowiem, a ty po prostu potem wyskoczysz za moich pleców i na pewno zrobimy niespodziankę wszechczasów. Okej. Dzieciaki, słuchajcie, mam dla was super niespodziankę.
A, wow, co? Czy pizza? Lody? O nie, na pewno jakieś super słodycze.
Niespodzianka!
Wow, Julian, wróciłeś! Tak, uhu! Ale super, tak za tobą tęskniłyśmy, Julian! Ale dobrze, że wróciłeś! Uhu! Mija, Sara, ale za wami tęskniłem! My za tobą też, my za tobą też! Wow, fantastycznie, że w końcu jesteś. Nie mogłyśmy znieść już tego dużego Juliana.
No, on był straszny, to wiem, ale już jestem. To co robimy?
No, to chodź z nami, pobawimy się. Mamy dla ciebie super niespodziankę, fantastyczną. Kącik z pluszakami, chodź za nami.
No dobra, nie ma co.
Nie ma na co czekać. Słuchaj, odłożę plecak i już do was dołączam. Nie, nie, no chodź z nami teraz, od razu, chodź. Coś ci musimy pokazać. Tak się cieszymy, że wróciłeś. Tak fantastycznie, że Julian mógł wrócić do przedszkola. Cała ta sytuacja naprawdę grała mi na nerwach i była strasznie stresująca. Super, że taki happy end się zdarzył. Chodź, chodź za nami, nie zostawiaj plecaka, chodź za nami, idziemy się bawić w kąciku pluszaków. O nie! O, już nie wiem, czy nie wolę, żeby Emma malowała mi twarzy. Nie, chyba nie wolę. Och, no dobra, pluszaki.